Witam Państwa. Dzisiaj nietypowy gość, nietypowy temat. Gościem jest będący przejazdem w Warszawie ksiądz z Włoch, czyli ksiądz Tomasz Jochemczyk. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum.
Powiedziałem temat nietypowy, bo może jeszcze coś dogramy, może się uda, ale zaczniemy od tej kwestii zbiórki samochodu dla księdza. Ja przypomnę, że ksiądz krąży pomiędzy Włochami, Polską, Włochami, Niemcami, Włochami Północnymi, Sycylią. Wszystko to są ważne sprawy, w większości duszpasterskie, częściowo zdrowotne. No i będąc w Niemczech księdzu się rozsypał samochód kompletnie, został bez samochodu, tam brat mu podrzucił swój samochód do Niemiec i pojechał do Włoch, wrócił teraz do Polski, bo musi oddać ten samochód i oczywiście przy okazji, znaczy przy okazji, zwrócić samochód przy okazji załatwiania różnych spraw, o których ciężko dzisiaj mówić, bo wszystko już schodzimy do podziemia, prawda? Za różne rzeczy w kościele można odpowiedzieć. I zacząłem taką akcję, zainicjowałem akcję, bo w tej akcji wzięło bardzo dużo ludzi udział, zbiórki pieniędzy, początkowo na konto księdza, później na zrzutkę kropka p l. Popełniłem dwa błędy podczas informowania, tak bo chciałem bardzo szczegółowo poinformować o, o tym, dlaczego ten samochód jest taki ważny, dlaczego ksiądz jest taki ważny, jakie ważne sprawy tu chodzi. I podałem takie dwie nieprawdziwe informacje, jedną jakoś siłą rozpędu, to znaczy powiedziałem, że ksiądz jest co miesiąc w Polsce. Zaraz jakiś ksiądz napisał, że ksiądz się nie opiekuje swoimi parafiami, bo jest co miesiąc w Polsce. Nie, przepraszam, ksiądz jest cztery razy w roku w Polsce, ewentualnie pięć i no, pewne wyjazdy są konieczne ze względu na stan zdrowia. Podałem też informację, że ksiądz ma pensję tysiąc czterysta euro, a ksiądz ma od niedawna pensję tysiąc euro. Natomiast podałem ją dlatego, że nie pytałem się księdza, jak, jaką ma pensję, tylko po prostu sprawdziłem, jak się wypłaca pensję kapłanom, bo tak jest we Włoszech, że to państwo wypłaca pensję i wierni już nie chcą nic dawać, bo uważają, że ksiądz dostaje pensję od państwa. No i sprawdziłem na takiej specjalnej stronie i z tamtej strony by wynikało, że ksiądz ma tysiąc czterysta, natomiast popełniłem jeden błąd. To chodzi o normalne parafie, a księdza parafie mają pięćdziesięciu, znaczy jest jedna parafia, która ma pięćdziesięciu mieszkańców, nie, nie, nie wiernych, tylko mieszkańców. W innych parafiach jest tam po dziesięciu wiernych, piętnastu wiernych, prawda, więc dlatego tutaj nie ma żadnych absolutnie dodatków, ani żadnych innych dochodów, a ksiądz ma na utrzymaniu nie tylko siebie, ale również te dwadzieścia pięć kościołów, które mu podlegają, które zastał kompletnie rozsypane i, i, i wciąż je remontuje.
elementy wyposażenia, elementy ołtarza wozi, woził tym swoim starym samochodem do Polski, żeby tutaj dokonać ich renowacji, no bo w Polsce o wiele taniej. I jak zainicjowałem tą akcję, to no bardzo dużo osób zareagowało bardzo pozytywnie i bardzo często to był wdowi grosz. Od złotówki poczynając przez pięć złotych, dziesięć, dwadzieścia, większe sumy były e, rzadkie, no ale i tak sporo, sporo zostało zebranych. Natomiast chciałem z księdzem porozmawiać na ten temat, bo no, dużo tutaj było też nie, niesprawiedliwości, takich nieprawdziwych informacji, jakieś tak coś, co się na granicy no, jakiejś obrazy. Więc może na razie nie będę zadawał żadnego pytania, tylko po prostu oddam księdzu głos. Więc oddaję księdzu głos. Co by chciał ksiądz w tej sprawie powiedzieć?
W sprawie?
W sprawie zbiórki na samochód i tych głosów, które w związku z nią były, bo to się zrobił straszny szum w internecie.
A nie. Mhm. Mhm. Znaczy oczywiście, bo no, ja w pierwszym rzędzie chciałbym podziękować za inicjatywę tutaj właśnie panu doktorowi Krajskiemu, że na coś takiego wpadł do głowy, by mi to nie przyszło, w ogóle nie spodziewałem się, że coś takiego można zrobić i że będzie taki też odzew, bo ludzie zaraz zaczęli wpłacać ofiary. Później oczywiście zaraz za panem włączył się do tej, do tej zbiórki pan ze Śląska, pan Piotr Mrotek, później za nim też tak i no wielu, wielu, wiele innych osób też, no to w szczególny sposób chciałbym podziękować za zorganizowanie, zresztą on zorganizował tą zbiórkę, zrzutkę na właśnie w internecie.
Pan Rekinek, pan Łysy, zrzutkę kropka p l.
Także to jest główny twórca tego. Też odezwali się do mnie, zadzwonili, nawet zrobili ze mną wywiad. Trudno być katolikiem, pan Maciej. Także no, za to wszystko serdeczne Bóg zapłać. Jak już mówiłem i teraz powtarzam, w intencji wszystkich ofiarodawców, tych, którzy złożyli ofiarę, czy złożą jeszcze, no, zacząłem odprawiać msze święte dziękczynne za was i w waszych intencjach. Także z mojej strony obiecuję modlitwę cały czas i ta modlitwa jest i msza święta, ofiara mszy świętej za was w waszych intencjach.
Dopowiem jedną rzecz, że dwie osoby zgłosiły się, że pożyczą księdzu samochód. Także zresztą teraz są kłopoty w ogóle z kupieniem samochodu, takiego no lepszego, bo tutaj powinien być lepszy, bo te długie trasy, duże obciążenie, góry pol, polne, polne, górskie drogi, prawda? Ale w każdym razie w najbliższym czasie ksiądz będzie jeździł pożyczonym samochodem bezpłatnie tam od, od człowieka, który po prostu chce tutaj pomóc. Natomiast no, trzeba będzie, bo Ja sobie wymarzyłem, żeby ksiądz miał taki samochód, żeby mógł w nim normalnie spać, bo ksiądz wciąż śpi w samochodzie
Znaczy wciąż, jeżeli na długich trasach, nie?
na długich.
Żeby ktoś nie pomyślał, że, że ja mieszkam w samochodzie.
Tak, tak, no nie. Nie, nie, ale jak ksiądz jedzie, prawda, no choćby i na Sycylię, nie, to to jest kawał drogi, ile jest na Sycylię?
Mhm. No, tyś, znaczy do Palermo ode mnie to jest tysiąc czterysta kilometrów. To jest tak jak pojechać do Polski.
No, a tam ksiądz spełnia przecież obowiązki duszpasterskie, których nie spełniają miejscowi kapłani i coraz więcej jest kontaktów, coraz więcej potrzeb. Chrzci też ksiądz tam dzieci z małżeństw mieszanych, prawda, czyli...
No i też ślub był, także no, zdarzają się sakramenty, ludzie interesują się.
No i to wszystko było trydenckie.
Tak, tak, tak. No, oni za, ktoś gdzieś tam był na tym chrzcie, i ktoś z rodziny, ktoś z przyjaciół zobaczył, spodobało się, oni by też chcieli, bo mają dziecko, chcieliby ochrzcić. No i tak się właśnie tworzą,
No tak, ale to jest sporo ludzi takich, którzy by się nie wyspowiadali, nie ochrzcili, gdyby nie ksiądz.
no może nie gdyby nie ksiądz, tylko gdyby nie sutanna, czy nie wiem, to nie chodzi o mnie jako osobę, tylko
Nie, zgoda, zgoda. No, ksiądz jest narzędziem w ręku Chrystusa, nie? To, yy...
no, znaczy kapłaństwo jest, jest właśnie uniwersalne i dane. My jesteśmy, jakikolwiek kapłan no, jest niegodny tego wielkiego daru, trzeba sobie to uświadamiać i też mieć właśnie takie nastawienie do tego, że to nie jest moje kapłaństwo, nie prywatne, tylko to jest właśnie służbie dla, dla człowieka drugiego, a więc kapłan ma, to jest ten, który ma prowadzić ludzi do Boga, a więc dawać sakramenty, dawać rzeczy święte, tak jak już nieraz o tym mówiłem, z łaciny sacerdos, sacerdote, a więc ten, który ma szafować, dawać te rzeczy święte, a więc łaski, a więc sakramenty, bo przez sakramenty oczywiście spływają łaski.
No i robi dużo ksiądz, dużo ważnych rzeczy w Polsce. Tylko ja w ostatnich programach z księdzem i nie tylko z księdzem zaczynam powtarzać, że no, jak się rozmawia z kapłanami, to o pewnych rzeczach absolutnie nie można dzisiaj mówić. Takie czasy się zrobiły w Kościele, nie w świecie, tylko w Kościele. Prawda? Także wiele pytań, nie, które chciałbym zadać, nie mogę księdzu zadać. Wiele rzeczy jest takich, że lepiej o nich nie mówić. Prawda? No, no niestety. No cóż, myślę, że taki krótki program będzie dobrym programem informacyjnym na ten temat, który chciałem tutaj poruszyć. Co by ksiądz na koniec dodał?
Nie no, tak jak mówiłem przed chwilą i cały czas jestem, no, praktycznie brak mi słów, jestem wzruszony życzliwością, dobrocią. Tutaj właśnie ta inicjatywa pana doktora i później za tym posypały się inne inicjatywy ludzi dobrej woli w Polsce, no, co sprawia, że no jest, nie chodzi o mnie głównie, ale w związku z tą całą zaistniałą sytuacją widać, że ludzie mają jeszcze właśnie tutaj tą wrażliwość i pomocy, nie? Także no, za to jeszcze raz chciałbym podziękować, Bóg zapłać za, za tą pomoc, bo tu w tym przypadku no, chodzi o mnie, ale no,
No, chodzi o narzędzie dla narzędzia.
no tak, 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 ale no, znaczy w, w tym przypadku no, jestem ja tutaj w tym centrum zainteresowania, dlatego no, nie wiem, Państwo rozumieją, że znalazłem się w bardzo niezręcznej sytuacji. Trudno mi jest o tym mówić, jestem tutaj zaproszony, żeby tutaj właśnie być i, i potwierdzić, no ale główny, główny taki cel właśnie to jest wyrazić moją wdzięczność i tak jak mówiłem, no, to co mogę dać najcenniejszego, to jest właśnie sprawowanie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej i to zapewniam i to będzie i jest sprawowane w waszych intencjach i za was.
Ja bym jeszcze dodał, bo taką dużą, długą rozmowę przeprowadziliśmy w realu i ją będzie można obejrzeć w realu, że no, ksiądz jakby, jakieś pewne są dwie perspektywy w życiu księdza, to znaczy perspektywa fatimska, Matki Bożej Fatimskiej, która prowadzi księdza, nawróciła księdza i prowadzi od początku po dziś dzień i ksiądz jej towarzyszy też i, i, i figurze, i w modlitwach, i, i, i temu, co Fatima za sobą niesie. A z drugiej strony jest też taka perspektywa, w której ksiądz działa, która też jest od początku, od, od magisterium, które było z miłosierdzia Bożego w ujęciu księdza Sopoćki, gdzie ksiądz jakby no głosi prawdę o miłosierdziu, wyprostowuje to, prawda, no choćby, yy, znaczy nie mamy tutaj czasu, żeby na ten temat mówić, ale, ale choćby kwestia taka jak uczynki miłosierne co do duszy, prawda, grzesznika pouczy, to, że niemiłosierdzie nie jest dla każdego, że trzeba spełnić pewne warunki, żeby to, tego miłosierdzia dostąpić, że w pewnym momencie miłosierdzie się kończy, a zaczyna się sprawiedliwość i tak dalej, i tak dalej.
Co do ciała.
Tu może dwa zdania na koniec.
Nie no, oczywiście, no, miłosierdzie może, ja bym powiedział tak, że jest dla każdego, kto się na to miłosierdzie otworzy i zechce z tym Bożym miłosierdziem współpracować. Bo no, jeżeli Pan Bóg nam coś daje, daje nam swój, w pierwszym rzędzie swoją miłość miłosierną i my się na to odwracamy, tego nie przyjmujemy, no to wiadomo, nie dostąpimy tego miłosierdzia. Także w tym przypadku no, to wtedy nie jest, nie ma tego miłosierdzia, ja go nie, nie, nie doświadczam. Także też przyjmowanie miłosierdzia to jest to otwarcie się.
I nie jest takie proste wcale.
Nie jest takie proste, oczywiście. No, jest, to jest w jakiś sposób no, taka praca, współpraca z łaską Bożą, z Bożym miłosierdziem.
I, i no i tutaj no, trzeba się zaangażować. No i tutaj są różne, różne warunki do spełnienia, tak jak są warunki, pięć warunków dobrej spowiedzi, żeby ta spowiedź była owocna i żeby ona w ogóle zaistniała, żeby sakrament był ważny, tak też w miłosierdziu. Zresztą miłosierdzie to jest, można by to tak bardzo uprościć, no tutaj przejawia się najbardziej w taki szczególny, sztandarowy sposób właśnie w Trybunale Miłosierdzia, a więc w spowiedzi. A to jest sakrament paschalny, bo Pan Jezus ustanowił ten sakrament właśnie w niedzielę Zmartwychwstania. To też o tym trzeba powiedzieć, o tym się mało mówi. Mówimy tylko o miłosierdziu, w sensie Pan Bóg jest dobry, miłosierdzie, miłosierny, przebacza wszystkim i bardzo często jest to przyjmowane przez ludzi w taki sposób, że każdy robi co chce, można grzeszyć, żyć sobie jak się żyło, bo i tak na końcu tego życia tu na ziemi Pan Bóg w swoim miłosierdziu mi przebaczy. Także to jest trochę zakrawające o grzech przeciwko Duchowi Świętemu, bo grzeszy się w nadzieję, z nadzieją na miłosierdzie Boże. Także ten grzech już jest zamierzony, zaplanowany, ja sobie pogrzeszę, bo i tak Pan Bóg mi wybaczy.
No typowy przykład, jak mówi się dzisiaj w Kościele Europejskim, nie tylko europejskim, do małżeństw, do małżeństw, do par żyjących w konkubinacie, że Pan Bóg jest miłosierny, prawda?
No tak, żyjcie sobie jak chcecie.
Niech przyjmują komunię świętą.
Żyjcie w grzechu, tak. I, no i znaczy to nie jest miłosierdzie, bo tak jak e, mówiliśmy to też w realu, ale tutaj można przypomnieć, że przejaw miłosierdzia, miłości w ogóle, to jest grzesznych napominać. I to jest jeden z podstawowych warunków też miłosierdzia. Jeżeli ja kogoś kocham i na, na kimś mi zależy, a wiadomo, jeżeli rozumiem, co to znaczy zbawienie, życie wieczne, to będę robił wszystko, żeby ta osoba się zbawiła, żeby ta osoba się nie poszła na potępienie. Nie będę przymykał oka, jeżeli ta osoba będzie grzeszyć, a więc będzie ryzykować swoje życie. To jeżeli ktoś, nie wiem, będzie szedł po krawędzi i, i w każdej chwili z tej krawędzi jest wielka przepaść, wpadnie w tą przepaść i się zabije. A więc no co, ja powiem, no tak, on jest wolny, może tam pójść, ale ja stoję obok, widzę to, powinienem w tym w akcie miłości miłosiernej zwrócić. Oczywiście zwracanie uwagi też tutaj ma jakieś swoje, to nie może być jakieś takie aroganckie, tylko to trzeba z miłością, z wyczuciem, z delikatnością podejść do każdego, do każdej osoby, do każdego przypadku. Nie można tego wszystkiego wrzucić do jednego worka, bo każdy przypadek jest inny, rozpatrywać. Także trzeba podejść tak, jak Pan Bóg podchodzi. Pan Bóg do każdego z nas podchodzi w sposób indywidualny. Pan Bóg nas zna, Pan Bóg przenika nasze serca i wie, jak do kogo dotrzeć. I dlatego to jest praca nas wszystkich, szczególnie duszpasterzy i kapłanów, żeby dotrzeć do ludzi i do każdego podejść tak no, indywidualnie, żeby nie traktować ludzi, co niestety no, ciągle w Kościele jakby jest, że traktuje się, może dlatego, że w Kościele, gdzie są tłumy, no to trudno jest w jakiś sposób tak indywidualnie dojść do ludzi, Żeby dojść, podchodzić do każdego indywidualnie. Ja, w moim przypadku jest to łatwiejsze, bo jest, mam małe parafie, jest mało ludzi i jest mi łatwiej dotrzeć i z każdym porozmawiać i zrozumieć każdego człowieka, dlaczego ma taki, a nie inny problem. To są moi parafianie, ja jestem tam dla nich jako, jako proboszcz i oni o tym wiedzą, ja też im to o tym przypominam, że zawsze z każdym problemem, jakimkolwiek, mogą przyjść i porozmawiać i nikogo za nic nie, nie wiem, nie wyrzucę, czy nie osądzam, czy bo ktoś ma jakiś tam czy inny grzech publiczny, czy niepubliczny, możemy porozmawiać, podyskutować i dojść do jakichś wspólnych wniosków i ta osoba albo zechce coś w swoim życiu zmienić, albo nie. Jeżeli nie chce, no to to już jest problem tej osoby i nie można nikogo do niczego zmuszać, bo zmuszanie kogokolwiek do czegokolwiek, tym bardziej w Kościele, no nie jest pozytywne, nie jest, nie jest dobre.
Do widzenia.
Wszelkie totalitaryzmy, wszelkie jakieś, nie wiem, dyktatury, no zmuszały ludzi, przymuszały, zresztą żyjemy w takich czasach, gdzie jesteśmy zmuszani do różnych rzeczy wbrew naszej woli, a więc trzeba tak używać takich argumentów, żeby kogoś przekonać, jeżeli to jest dobre, nie? Także też na zakończenie chciałbym jakby to podkreślić, że Pan Bóg, Pan Jezus powołuje nas, wzywa, przekazuje swoją miłość i daje każdemu wolną, wolno, wolną wolę. I każdy ma prawo wyboru i do nikogo, do niczego nie zmusza. Nawet jeżeli to, co Pan Jezus nam przekazuje, jest najlepsze, bo, bo, bo On stał się człowiekiem, żeby nas przeprowadzić właśnie z tego życia na życie wieczne, właśnie tą drogą, żeby to zbawienie osiągnąć.
Dziękuję bardzo księdzu, dziękuję Państwu.
Bóg zapłać, króluj nam Chryste.